Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, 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 alleluja. Lud, który siedział w ciemności, ujrzał światło wielkie i mieszkańcom cienistej krainy śmierci weszło światło. Alleluja! Alleluja, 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 alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Marka.
Chwała Tobie, Panie.
W Kafarnaum Jezus w szabat wszedł do synagogi i nauczał. Zdumiewali się jego nauką, uczył ich bowiem jak ten, który ma władzę, a nie jak uczeni w piśmie. Był właśnie w ich synagodze człowiek opętany przez ducha nieczystego. Zaczął on wołać: czego chcesz od nas, Jezusie Nazarejczyku? Przyszedłeś nas zgubić? Wiem, kto jesteś, święty Boga. Lecz Jezus rozkazał mu surowo: milcz i wyjdź z niego. Wtedy duch nieczysty zaczął nim miotać i z głośnym krzykiem wyszedł z niego. A wszyscy się zdumiewali i jeden przez drugiego pytał, co to jest? Nowa jakaś nauka z mocą, nawet duchom nieczystym rozkazuje i są posłuszne. Wnet rozeszła się wieść o nim wszędzie, po całej okolicznej krainie galilejskiej. Oto słowo Pańskie.
Tak, mikrofony produkowane przez pana Skowronka mają to do siebie, że się psują. I trzeba co jakiś czas wymieniać. Dobrze. Czy przez pana Rducha, bo to pan Rduch chyba to produkuje. Chciałem dzisiaj tylko temat poruszyć i otworzyć, a przypuszczam, że jest on tyle ważny, że pewnie do niego sobie jeszcze wrócimy. Bo dzisiaj sprawa słuchania. Słysząc głos Pana, serc nie zatwardzajcie. Słysząc głos Pana. Sprawa słuchania to jest kwestia pryncypialna w naszym życiu. To nie jakieś zagadnienie gdzieś tam obijające się po marginesach naszego głównego nurtu życia. Oczywiście zasadnicze pytanie to jest też, czego słucham? Czego słucham? Kogo słucham też? Przypuszczam, że każdy ma swojego jakiegoś proroka, z którego ust spija różne nauki. Czasami słyszę, że o Malina, wiesz, bo ja słucham Szustaka. Szustaka słucham. I no widać, że to ma wpływ na tego człowieka. Albo każdy ma tam jakiegoś swojego ulubionego, którego słucha. To dotyczy także literatury. Ja miałem różne okresy. Juliusz Verne jakiś czas <laughs> był niesamowicie mi bliski, ale te czasy już dawno minęły i wtedy też miał ogromny wpływ na moje życie. Melchiora Wańkowicza kiedyś namiętnie czytałem. Bernanosa też. Wtedy chodzi o niezwykle poważny i taki. Każdy ma jakiegoś swojego proroka, którego słucha. Choć zdarzają się tacy ludzie, którzy są sami sterem, żeglarzem, okrętem i poza sobą nie słuchają nikogo, kompletnie nikogo. Są też tacy ludzie, ale na szczęście nie ma ich zbyt dużo. Co jakiś czas Bóg wzbudza swego proroka dla wspólnoty Kościoła. To westchnienie, które dzisiaj żeśmy usłyszeli z ust Mojżesza, z Księdzy Powtórzonego Prawa, jest cały czas aktualne. Bóg wzbudzi dla ciebie proroka spośród twoich braci. Spośród twoich braci. Jeden z naszych braci staje się prorokiem i zaczyna mówić, jakby on mówił od Boga. I co jakiś czas Bóg wzbudza swojego proroka. W tych czasach ogromnego indywidualizmu, w których żyjemy, No to tak indywidualnie Bóg wzbudza też dla każdego z nas, czasem dla każdego trochę innego proroka. Już trochę minęły te czasy, kiedy jak się jechało do szkoły czy do pracy, wszyscy mówili o tym samym serialu, bo był jeden program w telewizji, nie? To były też bardzo fajne czasy, nie? Wiadomo było, kiedy będzie na tapecie 40-latek i wszyscy na 40-latka mówić. Teraz żyjemy w czasach bardzo takich zindywidualizowanych. To pierwszy punkt tego kazania. Kto jest moim prorokiem dzisiaj? Jakiego proroka Bóg mi wzbudził? Kogo teraz chętnie słucham? Czy jest ktoś taki, kogo chętnie słucham? Tak. Ale nie tylko ważne jest, kogo słucham, czego słucham, ale ważne jest też, jak słucham, w jaki sposób słucham. I dzisiaj chciałem tylko zakomunikować temat. Są tacy ludzie, którzy twierdzą, że mamy 4 rodzaje uszu. Nie tylko ucho prawe i lewe, ale w ogóle 4 rodzaje uszu. Różnym uchem różnych rzeczy słuchamy. Mamy różne też fazy. Mamy fazę jednego ucha, potem innego ucha. Jednych ludzi słuchamy takich uchem, innych ludzi takim uchem. Niektóre spraw słuchamy. No ale dobrze, o czym mówię, o jakich uszach mówię? Może być ucho takie rzeczowe. Takie ucho rzeczowe goni tylko za czystą informacją, za czystym komunikatem. Jak brzmi komunikat, który słyszę? Czysty komunikat. Taka wiadomość. Innym uchem poszukuję tego wszystkiego, czym mówiący objawia siebie, objawia się, zdradza, wyjawia siebie samego. To jest takie ucho bardzo ciekawe, nie tylko komunikatu, co drugiego człowieka. Kim ten człowiek jest, co się w nim dzieje, jak myśli, jak świat rozumie. Bardzo przydatne na przykład terapeutom wszelakim, księdzu na spowiedzi też trochę. Jest też ucho drażliwe, takie ucho bardzo drażliwe. Wszystko, co słyszy, bierze do siebie i odbiera jako atak na siebie bardzo często. Wszystko traktuje na własnym punkcie. Wszystko trafia pod ten adres. Cokolwiek, każdy komunikat trafia pod ten adres. Nie? Dzieci w szkole, pani mówi, proszę się uspokoić, a ja się mówię, o, ona mówi do mnie. Ona mówi do mnie, tak. Znowu się na mnie wyżywa. No. Takie ucho drażliwe. Szybko wszędzie węszy jakieś elementy krytyki także. Jest podejrzliwe trochę. I jest w końcu takie ucho, które w każdej wypowiedzi dopatruje się apelu.
Cokolwiek byśmy mówili, to wszędzie Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy. Nie wszędzie jest jakiś apel do mnie, żebym coś dał z siebie, żebym zadziałał. Takie ucho, które szuka cały czas apelu. Błyskawicznie odczytuje stawiane wymagania, oczekiwania, nawet wtedy, gdy tych oczekiwań i wymagań nie ma. Nie ma. Może żeby tak to jakoś nie tak sucho, to spróbujmy. Prosty komunikat jakiś, nie wiem. Przepraszam, czy mógłbyś zaraz wynieść śmieci? Bardzo prosty komunikat. Przepraszam, czy mógłbyś zaraz wynieść śmieci? Ucho rzeczowe słyszy, są śmieci i trzeba je wynieść. Ale słyszy, są śmieci, bo jeśli trzeba je wynieść, to są śmieci. Tak, jest fakt, śmieci się znajdują, są śmieci. Jest też czas teraźniejszy. No i dobrze by było te śmieci wynieść. No i to słyszy ucho rzeczowe. Ucho wyszukujące wszystkie informacje o tym, który apel kieruje do nas. Czy mógłbyś, przepraszam, czy mógłbyś teraz wynieść te śmieci? Przepraszam, człowiek kulturalny, mam do czynienia z człowiekiem kulturalnym, to jest człowiek pełen kultury. Przepraszam, czy mógłbyś, czy przypuszczalny, przypuszczający, więc on się niezbyt pewnie czuje, to nie jest choleryk, który będzie rozkazywał, tylko to jest człowiek, który będzie proponował. Czy mógłbyś teraz, czyli jest precyzyjny, mówi bardzo precyzyjnie, w jakim czasie, co trzeba zrobić, wynieść śmieci. No, pewnie jakiś czyścioszek z niego. Lubi mieć czysto, nie lubi mieć śmieci na miejscu. No, tyle żeśmy się dowiedzieli o tym człowieku. Wreszcie ucho drażliwe, takie podejrzliwe. Pierwsze co powie, o, czepia się mnie, czepia się mnie. Dlaczego ja mam wynosić te śmieci? Dlaczego ten komunikat do mnie? Po co te przepraszam? Dobrze, nie może wprost powiedzieć, wynieś śmieci, tylko przepraszam. Jak on mnie traktuje w ogóle? Dlaczego w tym, czy mógłbym, po co ten tryb przypuszczający? Dlaczego nie mówi wprost do mnie? Ja czuję się źle potraktowany w tym momencie. On uprawia jakąś politykę względem mnie. Taki człowiek, który podejrzewa, że coś jest w tym wszystkim. Nie? I w końcu to ucho, które wypowiedzi dopatruje się komunikatu. O, mam wynieść śmieci. Ja mam wynieść śmieci. Chodzi o to, żebym ja wyniósł śmieci. Jak zwykle nie ma kto, tylko ja mam wynieść śmieci. Zawsze chodzi o mnie. Dobrze, mam wynieść śmieci. Teraz, zaraz, natychmiast. No to dobrze.
Cztery sposoby słuchania. I być może mam swojego proroka, Bóg wzbudził dla mnie proroka, ale jakim uchem tego proroka słucham? W jakich momentach jakiego ucha używam? W ogóle w życiu, w jakich momentach jakiego ucha używam? Warto się temu przyjrzeć, bo to można bardzo wiele wyjaśnić z różnych naszych zachowań, może pomóc nam zrozumieć samych siebie, w jakiej chwili jakiego ucha używam. Oczywiście chodzi o to, żeby móc z jak największym pożytkiem dla siebie, dla Kościoła, dla innych ludzi słuchać proroka, którego Pan Bóg wzbudził dla nas. Amen.